Siedzą jak dwa błędy w systemie, jakby ktoś posadził pomidor i cegłę i kazał im się wypowiedzieć o walce. Z jednej strony Najman, gość, który siedzi, jakby go przybiło wspomnienie o każdej porażce z osobna. Postura, jakby dopiero co przegrał wojnę z krzesłem. Z drugiej strony ufoludek. Typ wygląda, jakby właśnie dostał bana na grawitację. Głowa jak antena z Polsatu. Spojrzenie jak po trzeciej dawce pięć G. A siedzi, jakby się bał, że grawitacja to pułapka. Siedzą obaj, jak zwiędłe marzenia. Jeden myśli, że jest wojownikiem, drugi nie myśli wcale. To nie wywiad, to nie rozmowa, to inwentaryzacja żenady. I nagle Najman mówi. On ma swoich ludzi od wynoszenia go. Proszę bardzo, jak go wynosili, to wyglądało to, jakby ktoś próbował przenieść martwego kebaba na wynos, który ktoś już zjadł w połowie, a resztę wstydzi się dokończyć. Dwóch facetów ledwo się mieściło pod nim, bo on ważył więcej od całej reszty tej walki razem wziętej, czyli całe nic. Facet nie jest fighterem, on jest meblem z Ikei, którego nikt nie potrafi złożyć, a tym bardziej wynieść bez instrukcji. Wyglądał, jakby miał w noszach więcej nieudanych prób w życiu niż Najman na ringu. I wyobraźcie sobie zwykłego zawodnika. Wychodzi po walce jak wojownik, a ten jakby go wynosili z imprezy, na której przegrał zakład, że utrzyma się na nogach. To nie była walka, to był show dla osób z fobią na temat ruchu i ambicji. Gość tak leżał, że jeśli dostałby medal, to tylko za najlepszy statysta w walce o przetrwanie. I serio, kto im kazał się pokazywać? Przypominają bardziej mebel ogrodowy po zimie. Wysuszony, połamany i absolutnie nie do użytku. A Najman? On mógłby się uczyć od ufoludka, jak robić porażkę z klasą, bo on to nawet po przegranej wygląda jak człowiek, który właśnie dostał zawału z własnej głupoty. I teraz uwaga, jeśli chcesz więcej takich rozkmin, jak rozjeżdżać największe porażki na TikToku i nie dać im nawet cienia szansy, to zasubskrybuj mój kanał, bo tutaj nie ma litości, są tylko prawdziwe rzeźnie i ostra jazda bez trzymanki. Klikasz suba albo sam wyglądasz jak Najman po walce, czyli przegrany i wynoszony na noszach.